Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Opony używane i ich stan po jakimś tam czasie i przebiegu. Tym razem widz mi przysłał opony całoroczne od marki Maxxis, czyli marka tajwańska, która, jak wyczytałem, wybiła się na oponach, ale do rowerów. No ciekawa sprawa. No i widać chyba, że opony założone na Mazdzie. Jest to Mazda sześć z dwa tysiące jedenastego roku i jeździ w Wielkiej Brytanii. Opony zostały założone w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli mamy tam jakieś półtora roku i zrobiły niecałe piętnaście tysięcy kilometrów. Trzeba w ogóle zaznaczyć, że Mazda jeździ dużo po budowach, drogach szutrowych, po kamieniach i tak dalej. Stąd widz w ogóle zmienił fabryczne ogumienie, to znaczy miał osiemnastki na profilu tylko czterdzieści pięć i założył te Maxxisy na feldze szesnastce, generalnie rozmiar dwieście pięć sześćdziesiąt szesnaście. No i widz mi pisał, że generalnie te opony bardzo ładnie chodzą po śniegu i po y, mokrej nawierzchni, natomiast słabo wypadają latem na suchej, ciep-, na suchym, ciepłym asfalcie. Czyli mamy Maxxisy All Season A P trzy. Dokładnie się to nazywa Maxxis PREMITRA. Dziwna nazwa. PREMITRA. No i mamy rozmiar dwieście pięć sześćdziesiąt szesnaście. No i tak wygląda przód. Widz mi właśnie pisał, że ewidentnie są ściachane od kamieni. No tu akurat to słabo wygląda, jak na piętnaście tysięcy kilometrów i tylko półtora roku, ale zobaczycie, że tył jest w stanie bardzo dobry, rzekłbym. Czyli klasycznie przód jest dużo bardziej obciążony.
Made in China. A tu mamy właśnie oponę na tylnej osi. Zupełnie inny stan. Ostre, ładne klocki. Dzięki, trzymajcie się, napiszcie, czy macie jakieś doświadczenia z tą marką.